Siemano, z tej strony Shivan i zapraszam do poradnika World of Tanks. Tutaj mamy T-34-1, chiński czołg średni 7 tieru. Ach, chińska podróbka ruskiego czołgu. Tutaj zaczynali już tworzyć swoje, ale widać dość duże podobieństwo jeszcze do ruskich. Zresztą one ogólnie były bardzo podobne do siebie. Miały wiele wspólnych cech. Co go najbardziej charakteryzuje? Jeździłem nim dość sporo, bo już go w sumie wyekspiłem jakiś czas temu. Ale miałem okazję przejechać nim parę set bitw, około 200 chyba, 170 nawet dokładnie mówiąc. I to jest dobry kawałek żelaza. Pomijając fakt, że trafienie w przód tutaj w tą stronę w 60-70% przypadków kończyło się pożarem. Zresztą nawet nie musieli dobrze trafić tutaj, no ten czołg się pali jak chce, kiedy chce i jak tylko się da, więc trzeba trzymać cały czas palec na gaśnicy. Pomijając ten fakt właśnie, że się pali, to jest niesamowicie mobilnym siódmym tierem, dorównuje się T20 niemalże. Armatę ma lepszą, w pewnym sensie przynajmniej, bo jego armata ma 175 penetracji, 250 obrażeń, 6,45 strzała na minutę, to są bardzo dobre wyniki. Celność niestety 42 metra na 100 metrów, no to jest sporo, no ale to jest chińskie i ruskie działa mają tą cechę wspólną, że są dość niedokładne, ale no, czas celowania 2,9 sekundy na średni czołg, no odczuwalne to jest, że to jest jednak długotrwałe. No niestety, nie ma cudów, ale daje radę. Trzeba po prostu troszeczkę dłużej celować. Przeszkadza na średnim. Celownik podczas jazdy jest strasznie rozjechany, co prawda, ale nadrabia to jeszcze wieżą. Ponieważ wieża ma 170 pancerza z przodu. Powtarzam, 170 na siódmym tierze, na średnim czołgu. To jest ogrom.
To są niby weak spoty, ale wiadomo, że ciężko w to trafić. Poza tym kąt na wieży jest ogromny, więc bardzo, bardzo trudno go przebić. Tutaj ta czapka dowódcy i czapka jeszcze czegoś, no jest dość duża jeszcze na siódmym tierze, jeśli by się przyczepić, no ale to nie jest tak łatwo to trafić, tak czy siak, bo często się jednak nawet od tych włazów odbija, bo jednak są okrągłe. 1050 HP, no nie jest źle, jak na siódmy średni. Prędkość obrotu z wieży 44 stopnie na sekundę, no 370 metrów pole widzenia, no to są bardzo dobre statystyki. Minusem wielkim, ogromnym, straszliwym, przerażającym minusem jest to, że w chińskich czołgach lufa się w ogóle nie opuszcza. 1-2 stopnie to jest góra. Więc to jest katastrofa, no katastrofa. Na początku jest się bardzo trudno w nie wgryźć, ale z czasem jak już się człowiek do nich przyzwyczai, do tego, że nie opuszczają lufy, to robią się bardzo, bardzo dobre czołgi i odpłacają z dużą nawiązką czas zmarnowany na mordęgę na nich na początkach. Typa T34 wspominam źle, typa 58 wspominam również źle, ale to cudo, gdy wyekspiłem, stwierdziłem, że jest niesamowitym siódmym tierem i muszę go sobie zostawić, bo jest tego warte. Granie w nim na wieżę. Jeżeli chodzi o wyjeżdżanie z zagórek, to trzeba się bardzo pilnować, bo zwykle nie da się odstrzelać z powrotem. Bo co prawda do ciebie będą strzelać i ty będziesz odbijał, ale nie oddasz strzału, więc to jest bezużyteczne. Są co prawda miejsca, gdzie da radę to wykorzystać, ale nie jest ich dużo. Ale za to ta wieża nadaje się idealnie, bardzo idealnie do całkowicie innej rzeczy, którą pokażę w replayu. Zobaczcie sami. Dobra, jesteśmy w grze. Stwierdziłem, że będę odpalał gry na żywo, zamiast puszczać replaye, w których mi lepiej poszło, no bo to jednak nie ma sensu chyba do końca, bo co prawda można znaleźć replay, w którym jest pokazane wszystko, co się da, ale z drugiej strony tak naprawdę pokazanie jednej tej jedynej bitwy, która się super udała i której się super wszystko wykorzystało, to nie o to chodzi, bo nie ma dużo takich walk, więc stwierdziłem, że normalna będzie, zwykła randomowa walka na wybranym czołgu będzie dużo lepsza. Mam nadzieję tylko, że uda się wszystko pokazać. No, przede wszystkim depresja lufy. No, to jest maksimum. Jakby ktoś nie widział, że on opuścił lufę, to właśnie to zrobił.
Prochorowka, bitwa spotkaniowa, jedna z bardziej bezsensownych, no ale cóż, jest to, trzeba się bić. Jesteśmy top tierem, więc no, dobrze wylosowało, trzeba się cieszyć. Tylko zależy wszystko, jaka będzie drużynka. Jest troszeczkę ociężały jak na średni czołg, mimo wszystko. Może według statystyk jest dobry, wszystko fajnie, no tak, ale działo skupia godzinę, jak widzieliście, no. Rozjeżdża się strasznie, teraz akurat dużo szybko nie jechaliśmy, to nie było źle, ale ogólnie rzecz biorąc szału nie ma. Tylko że jednak te 260, 240, 250 średnich obrażeń ma, także swoje robi. Tutaj piękna gra na wieży w wykonaniu super, super nieopuszczającego działa czołgu. No. To jest modelowy przykład, jakiego to działo potrafi mieć zeza. Rozpotniemy, może ktoś się zainteresuje, chociaż nie ma kto. No jeszcze jeden chętny. No wystawiliśmy wieżę. Próbował uderzyć w garnek, jak ktoś zdążył zauważyć. Ale mu się nie udało. Niestety, bo garnek też odbił. Co mnie bardzo ucieszyło. Churchill odważny. Cześć. No, <laughs> no właśnie. Jak się nie przymierzy, to nie ma co strzelać. <laughs> To się po prostu nie uda. A przynajmniej nie ma co liczyć na to, że akurat trafi. A to chyba też do końca nie wie, na to się pisze. Ale wszyscy mnie lubią. Skoro wszyscy mnie lubią... Ech, przepraszam. Przy okazji, podjeżdżając pod Tigera, miałem 95, no, procent pewności na to, że mnie nie przebije w wieży. A ja go mogłem śmiało strzelać. No, Tigerek ma to do siebie, że nie opuszcza lufy, więc musiałbym mi strzelać tylko w wieżę. W ten sposób, podjeżdżając nawet do czołgów z dużo lepszymi armatami, które mają 200 penetracji nawet, można je totalnie blokować Także muszą ewentualnie skłaniać się do tego, żeby strzelały do nas i próbowały strzelać w garki, więc wystarczy obracać się jeszcze dodatkowo wieżą, prawo w lewo, non-stop, tudzież ruszać się przód tył, żeby być niemalże niepenetrowalnym. A przy okazji można strzelać do każdej jednej siódemki czy ósemki, bo udawało mi się nawet ISA trzeciego tak oszukiwać. Także siódemek czy niektórych ósemek eliminować je w ten sposób. Dobra, walka się kończy. 14-3. Nie było chyba nawet tak źle z mojej strony. Coś tam zawsze się ugrało. 1600 z własnych obrażeń, 1400 ze spota, 20 tysięcy zarobione z premium, 1400 expa z premium, 968 byłoby bez. W drużynie... O! Drugi damage. Expa najwięcej. No, udała mi się ta bitwa. I to była trzecia próba nagrania. No, depresji nie ma. Mobilny dość jest, chociaż troszeczkę ociężały, ale jak już się rozpędzi, to całkiem przyjaźnie się nim jeździ. Granie na wieżę typu wklejanie się w inny czołg i kręcenie prawo-lewo wieżyczką, przód, tył minimalnie, nie za daleko, tak żeby czołg przeciwnika nie mógł obniżyć lufy na przednią płytę. Bo przednia płyta wchodzi, przyjmie wszystko i jeszcze się zapali. Dobra, to tyle. Mam nadzieję, że troszeczkę wam to przybliży ten czołg. On jest naprawdę bardzo dobry i gorąco polecam go każdemu, kto chce robić, tudzież już ma napoczętą chińską nację, bo jest naprawdę świetną siódemką. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia na polu walki.